Halo, dzień dobry, z tej strony Kuba Grudz. Dzisiaj gramy w skrzydłowego na Nuke'u w Counter-Strike Global Offensive. Dzisiaj ze mną jest oczywiście znowu Adziorowski, 10.
Siemka, siemka.
No.
Dzisiaj gramy sobie. Opa, pozdrawiają nas. No ja też dzisiaj sobie nagrywam.
A, Panda i tak, pozdrawiają nas, tak.
Dobra, i dobra, już cicho, cicho.
Będą na odcinku. <laughs> Będą na odcinku.
Obici są, obici są, jeden po głowie jest.
Wiem. O kurde, sam nie podejdę, bo będą raszować na mnie. Odsuń się, odsuń się. Okej.
Czekaj, dobra, idź drzwiami, idź drzwiami, ja pójdę tego.
O, pójdź dołem, tak, tak. Mhm. Kurde, ja mam pakę, ale dobra, ryzykuję. Dobra.
Dobra, jeden śpi.
Śpi, dobrze. Dobra, jeden śpi.
Czekaj, no trafić go nie mogę. Drugi prawo będzie. Nice, dobrze.
Dobra, dorwałem ich.
Dobra, Polaki są, to jest dobrze.
Oj, przepraszam, nie to.
Daj paczkę, a dobra, ja mam bombę, dobra.
Ja mam umpa ich. No. Mogłem kupić sobie AKH, ale...
Ja od razu plantuję, dobra? Ja wbijam na site i plantuję.
U nas to spoczko.
Dobra.
Góra jeden, góra jeden.
Tak, wiem, widzę.
O kurde. On ma 250. Czekaj. Dewizuję. O, pięknie.
Widzisz, to jest mój trik, ten co ci mówiłem o nim.
Ta, wiem.
Ja teraz będę cały czas, tylko daj mi pakę i ja muszę mieć smoka kupionego zawsze. Daj pakę, daj pakę.
No. No, napisałem, że powodzenia, że... Żebym dobrze... No, jednym ktoś mu dobrze nie idzie, no. <laughs>
Idź prosto, idź prosto, nie? I górą.
Nie każdy ma dobre dni, powiem tylko szczerze, jak ja gra w CS.
Górą idź, dołem na...
O! Ktoś rzucił ładnie smoka, ładnie.
Ej, dobra, awka jest.
O, awka.
U góry po lewej, a po lewej awkę masz.
Wiem, widziałem jednego.
Dół był, no.
Ty, on smoka ładnie rzucił, kurde.
Po prawej masz.
Wiem, wiem, wiem. Cii.
Wceluj se.
Cii, cii, cii. Wiem, muszę poczekać. Boję się podejść.
Ale na shifcie chodź. Po prawej masz, wcelowanie jest.
Jest jeden. Chodź tu. Dobra, jeden położymy.
Nice. I teraz dołem wyjdź. No tutaj otwórz.
Tu dołem? Dobra.
Dołem jest, no. Weź awkę, weź awkę, weź awkę.
Awko, dobra, awka, awka.
I daj mi awkę, daj mi awkę, proszę.
Dam ci, nie martw się.
Dobra.
Masz.
Dziękuję.
Proszę. Dobra, ja sobie biorę kałaszkę.
Szanowny kolego, dobra. Chcesz to idź, dobra, idź, idź tego, idź.
O, poczekaj.
Skywalker.
<laughs> Skywalker.
Dobra, kojarzy.
A, wiem kto Luke. <laughs> A u mnie... Vader. A u mnie to Vader. O, ten ma fajny skin. MP7. Nemesis. Wow. To jest fajne.
No, no ładnie jest, ładnie.
Nie, w sumie nie będę brał, bo ja mam kałaszkę.
Dobra. Kałaszka, kałaszka graj.
Nie każdy ma dobre dni.
Ja, bo tam coś tam pisał do mnie.
A, ten gościu, panda.
Pilnuj, pilnuj dołu, pilnuj dołu. Ja idę górą, bo ja awkę mam.
Wiem, gdzie będą. Oni raszują tylko, nie.
Jeden jest góra, jeden jest góra.
Tak? Leży jeden.
Ła.
Pana, to co jej zrobił.
Dobrze, dobrze. O to chodzi. Ładna ta awka jest. Ej, do awki też mam sposób.
Jeszcze ma. Ja też mam mawkę, no? <laughs>
Ta? To, aha, i tą samą, dobra, idź dołem, idź dołem, idź dołem, dobra?
No. <laughs> To samo. <laughs> To dobre.
Idź dołem. Idź w lewo, w lewo idź.
No też mam tak.
W lewo teraz.
Raz lewo, tak, tak.
Otwórz, uchyl sobie drzwi i strzelaj.
Dobrze. <laughs> Jedziemy. O kurczę. O kurde. Ten ma Asimowa do P90. W jednym przepadłem, ale mam ja P90, więc po prostu trudno się mówi. I tyle z tego awki. <laughs>
Cicho, cicho, cicho.
Mhm. Boost down.
Wiesz, gdzie jest, czy nie?
Nie. On pewnie będzie na górze.
Cicho.
Na górze koło tego. O jego P90 leży. O, będzie na górze. Radzę P90 wziąć, jak będzie na górze.
Czekaj.
Na górze będzie. Idzie. A, mówiłem.
Kurde, skąd on, gdzie on był? U góry, ta? Nie, no.
Ta, a nie.
Dół był.
Tu, właśnie.
A ja... Silvera, ej, Silvera mam, spadłem. Nie, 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 ej. Dobra, ja kałacha gram.
Dobra, daj, dobra, jedną.
Daj pakę, daj pakę, daj pakę. Daj pakę chyba.
Daliśmy. A dobra, masz pakę.
Dobra.
Daliśmy im honor, przynajmniej jedną rundę im wygrać. Dobra, przynajmniej daliśmy szansę. Się mówi. Jest jeden. Znowu, tak. Dostał. Drugi jeszcze. O kurde. 5.
Nie.
O kurczę.
Dobra, pakę mają.
50.
Ajajaj.
O, no teraz to się odpalili, no.
Dobra, i teraz chodź we dwóch, teraz chodź. Nie, no nie odpalili się, ale...
Tak, zabij, zabij. Nie.
Czemu mam silverka?
Powiem ci.
Ej, czemu mam silvera?
Mod Fustang, daj moc.
Nie, oni się typ nie mają.
<laughs> Ten kręci się. Dobra.
To jest ostatnia runda tej połowy?
Ta, pierwszej połowy, ta, pierwszej połowy.
Patrz, co kupiłem.
O nie! Przeklęta broń, a ja mam AWP.
Uważaj, nie, bo tam ci oni mogą.
No, raz, no, w sumie racja. Myślę, że jest bezpiecznie.
Fleszuję.
Flash. Oj, niepotrzebnie włączyłeś ten.
Nie przypadek, z przyzwyczajenia.
Głosik swój. <laughs> Spoko.
Smokuję ci tam, smokuję ci tam.
Wiem, żeby nikt nie podpadł. Ja tu jestem, spokojnie. Tylko patrzę, to jest druga strona.
<laughs>
O, tego nie widział. Teraz drugiego.
Dobra, ej, u góry nad tobą jest.
Ta? Na górze jest?
No. <laughs>
Chciałem mu znowu skopa strzelić, ale dobra. Dobra, 2-6. <laughs> Chciałem znowu skopa mu walnąć.
To oni teraz wkurzeni będą kupywać specjalnie. Ej, kupuj tego. Albo dobra, nie idź.
Nie, oni mają zły dzień dzisiaj, ale nie będziemy ich denerwować. Co się tak śmieszy?
No co mnie tak śmieszy? No to, że kupiłem tą broń, nie?
No może kup...
Ej, nie, ale dobra, trzeba awansować. Dawaj, mordo. Ja już mam pa.
Ta, to mówię. <laughs> O jest, no, wkurzeni. O, ale oberwał.
Dobrze, drugi plecy, plecy będziesz miał.
Nie widzę, żeby plecy.
Albo góra.
No.
Nie raszuj, nie raszuj, pilnuj paki.
Spokojnie. Paka leży, stary. Ile dostał? 72 dostał. Już maloła, strasznie. Tu będzie. A, zszedł na dół, ale paka leży.
Cicho.
Mhm.
O nie!
Ale żeś puścił celownik.
Sorka, sorki.
No mogłeś tak... Miał loła strasznego.
Kurde, dobra. Digielka zagram.
No ja wezmę takie coś.
Idź na blisko, ty podejdź, podejdź. Podejdź na blisko.
Dobra. No, ten ta będzie pytał, o Boże.
Dobra, nie zdradzaj, ile masz lat. Ja na daleko gram.
Nawet nie będą wiedzieli, co tu się stanie. XD. <laughs> O, mam kocha, mam kochę.
Przeładuj.
Odwenta akwamarynego. Fajny ten...
Drugi jest u mnie chyba tutaj.
Nie wiem, ale paka leży. Gdzie on będzie?
Pilnuj tam. Nie raszuj, nie raszuj.
Nie, nie, nie. Paka leży.
On w wentach siedzi.
Uuuu! Tak to się robi. Bierz jego MP7.
Daj jego broń, daj jego broń.
Dobra, masz.
No tak, zagram sobie nią.
Ale to jest spoko, ten skin jest fajny. Lepszy jest ten Asimov do kałachy.
Ej, no spoko ten, to jest ten Nemesis. No.
Ja mam ten Nemesis do MP9, MP7, ja mam odwet akwamaryny do kałachy.
Wow. To ja, o Boże, co ja zrobiłem, Boże.
O kurde, jeden jest u mnie, jeden jest u mnie.
Przez smoka będą plantować, fajnie.
Jeden był u mnie.
O kurde. Przepraszam. Przepraszam, że tak powiedziałem, ale <clears throat> ogarnąłem się przez chwilę.
Dobrze, dobrze, dobrze. Czy nie, no nie wypikuję, ale...
No, przepraszam, że tak powiedziałem, ale...
A nagrywasz?
No nadal nagrywam.
Nagrywasz? No to nie mnie przepraszaj, nie?
<laughs> Ten grać, tak. Potem mnie zaproszę do znajomych. W sumie.
Gracie MMA.
No nie wiem, czy zagram, ale raczej nie. Kurde, ale dostałem flesza. Będzie dół 1 na 100%. Ta, jeden dół.
No ja jestem na dole.
Dostał 35.
O kurde, był wcelowany.
O kurczę, ale mnie też dostałem.
Ajajaj.
Ale spokojnie, mamy jeszcze jedną rundę.
Ja zaakceptuję, dobra. Zagram awkę.
Raczej nie. <laughs> Tak napisałem do niego.
A ty co masz?
Ja mam M-kę.
Dobra, to idź.
Mam M4.
Ja jestem wcelowany w okno.
Ta, skiny dasz. Nie no, spoko, możemy zagrać. <laughs> No dobra, nie będę ich trollował na odcinku. <laughs> Przynajmniej widzowie będą wiedzieli.
Dobra, graj normalnie, graj normalnie, żeby tak.
Mhm.
Patrz okno, patrz okno i dół, dobra, ja patrzę.
Tak.
Ty.
Okno.
Ja patrzę pod tobą, ja patrzę pod tobą i nie raszuj, proszę.
Wiem, widzę, właśnie widzę. Mhm. Duże drzwi puste. Widzę, że będą atakować od balkonu. Albo mało drzwi.
To patrz tu i tu jak coś. Jak coś, to od razu mi mów.
Mhm. Dam ci sygnał. Tu jest nic.
Czekaj. Dobra, nikogo nie ubiłem. U mnie drzwi otwarte.
Wchodzą. Wchodzą do środka. Jest balkon jeden. Balkon. Plantuje chyba.
Nie. Jeden jest na sajcie jeden, plantu jeden.
Teraz plantuje. Teraz plantował. No, dobra, oberwał.
Drugi jest u mnie.
Drugi jest u ciebie.
Defuj, defuj.
Ale gdzie jest paka? Aha! Tu jest paka. Zabij go.
No, sorry, nie widzę. Defuj.
Defuję.
<laughs> Przez drzwi go.
Dziękuję.
Luka w drzwiach była.
O, ale knockout. Ale no.
Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się i do następnego.
No, trzymajcie się, hej, też dzięki, też bardzo dziękuję za ten odcinek, jak się odcinek spodobał, dajcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku z gry Counter-Strike Global Offensive. Trzymajcie się i do zobaczenia, cześć, hej, pa pa.